Rynek.
Krakowski rynek główny został uznany najlepszym placem świata według ekspertów amerykańskiej organizacji Project for Public Space. Kraków zostawił w tyle wszystkie słynne place, łącznie z rzymskim Piazza Navona czy londyńskim Trafalgar Square. W uzasadnieniu jurorzy napisali, że rynek przyciąga z każdego miejsca w mieście. Prowadzą do niego wszystkie drogi w Krakowie, a im bliżej rynku, tym mocniej tętni uliczne życie. Jednocześnie na turystów czeka tam co najmniej dwadzieścia najróżniejszych atrakcji i trudno się z tym nie zgodzić. Największy rynek średniowieczny w Europie od momentu swego powstania znajdował się w centrum wszelkich wydarzeń. Miasto lokacyjne, jakie założono w trzynastym wieku, rozwijało się właśnie wokół tego wielkiego kwadratowego placu, od którego wytyczono szachownicę ulic, z każdego boku wywodząc po trzy wielkie ulice.